A jestem po cięciu już. Nie, ja tak będę musiał niekiedy robić, bo nie wiem, co się dzieje, ale moja nagrywarka tak zaczęła głupieć, że mi się cofa do trzydziestu F P S ów ze sześćdziesięciu, gdy nagrywam. Więc ja nie wiem, co się dzieje i będę musiał tak robić. No bo innego sposobu nie mam. Gorzej, jak mi się tak na bossie zrobi, bo serio, to są lagi nie z tej ziemi, jak ja mam trzydzieści F P S ów. Nie, trzydzieści F P S ów to jest niby taka płynność, ale jeśli ma sześćdziesiąt i nagle ci się zmieni na trzydzieści, to już nie jest taka płynność. Co to jest? O nie, jak ich nie lubię. Bo on tym pysk otwiera, no właśnie. O, skrzynka. Nie, tam nie chcę wejść, ja chciałem to zbie-, zebrać. Nie miałem złotego pokoju jeszcze. A to jest boss room. Nie, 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 nie. Dobra. Wiecie co, fajnie się nagrywa The Binding of Isaac. Taka luźna gierka. Spoko. Wiecie co? Pójdę do sklepu. No zarąbiście. Chciałem jakieś serca wykupić albo coś, a tu gówno. Ale ile monet zdobyłem za to. Kolejna moneta za pokonanie go. dwadzieścia osiem monet. What? A, już tu byłem, no tak. Ale tutaj nic nie będzie. Tu też. No i dobra. Co to jest? Serio, bad gas. Dobra. Ciągle mi teraz laguje, nie wiem, co się dzieje. Będzie trochę łączenia tych filmów. O nie! Ja tu wpieprzę. Gdzie jest? Nie, tu. W dupie tu. Ta mucha jest O P, nie? Mam pół serca!
Co teraz? W dupie. <laughs> To jest wdupione już. Chyba że mucha mi pomoże. Znowu mam lagi, to... Co się dzieje? O, przestały. Same przestały. Lol. To wchodzimy tutaj. Co to jest? Aha. Super. Znowu mam lagi. Czekajcie. Nie wiem, co się dzieje. W następnym nagraniu to już będzie ogarnięte, myślę. Dobra, umarłem. E, dziękuję wam za oglądnięcie tego filmu. E, będę nagrywać tego więcej, bo się zarąbiście to nagrywa. No jak widzicie, nie udało się po prostu. No. Chociaż mogłoby się udać z, taki, z, z takimi rzeczami, nie? Że wrypałem z tymi duchami i to trochę nie wyszło. No dobra, na razie i cześć.